Cześć, witam Was z Warszawy. Za moimi plecami jest Muzeum Sztuki Nowoczesnej, Muzeum nad Wisłą. Jest to jedno z nowszych muzeów w Polsce. Znajdujemy się na bulwarach Wiślanych. Zapraszam Was na wystawę Artystyczna Podróż Hestii. To co, nie będę po prostu więcej gadał, tylko chodźcie, zobaczymy, jak wygląda wystawa w środku. Znajdujemy się w środku muzeum. Muzeum jest dosyć nowoczesne. Jeżeli chodzi o sam budynek, budynek jest dosyć przestronny. Jak widzicie, jest to wielka hala, dosyć wysoka. Tutaj mamy pracę artystki, która za pomocą gąbek chciała pokazać ludzkie ciało, jak i brzydotę, jak i piękno ludzkiego ciała. I wydaje mi się, że udało jej się to, ponieważ patrząc na tą pracę, kojarzy mi się to po prostu z tłuszczem albo ze skórą. Jeżeli chodzi o pracę za mną, to jest moja ulubiona praca. Naprawdę przykuła moją uwagę. Zobaczcie sami. Wydaje mi się, że po prostu nie ma co za dużo rozmawiać o tej pracy, ponieważ ta praca mówi sama za siebie. Normalnie czuć tutaj biszkopty. Praca jest zrobiona z biszkoptów. Pracę można byłoby konsumować, ale wydaje mi się, że jeżeli stoi kilka dni, może być niebezpieczna. Sam zamysł autorki chyba był taki, żeby po prostu konsumować tą pracę. Jak widzicie, jest naprawdę fajna. No nie mogę się po prostu oprzeć pokusie, żeby ją zjeść.
Zjadłem w całości, na pewno. Tutaj zobaczycie, nawet macie na tablicy proces twórczy tej pracy. Możecie zobaczyć, jak osoba, która robiła tą pracę, przygotowywała ją, jakieś składniki, na przykład jeżeli chodzi o mąkę, jajka, więc jest opisany cały proces twórczy powstawania tej pracy. Jeżeli chcielibyście w taki bardzo ciekawy sposób zrobić sobie biszkopt, jak najbardziej wbijajcie do muzeum, bierzcie przepis ze ściany i oglądając tą pracę czuję się trochę jak u babci w domu.
Jak udało się?
Naprawdę kojarzy mi się dosyć rodzinnie. Zresztą zobaczcie sami, bo jest tutaj bardzo dużo zdjęć. Podejrzewam, że są to prace artystki, zdjęcia artystki albo zdjęcia rodziny artystki.
Cześć, ja nazywam się Basia i dzisiaj jest mój pierwszy dzień, w którym rozpoczęłam projekt na osiedlu Słowackiego na LSM-ie w Lublinie. I przywitała mnie miła para, z którą spotkałam pierwszego dnia, dokładnie chłopaka na osiedlu. Jak spacerował z psem, pomyślałam, że zacznę od tego, nie tyle od takiego pukania do drzwi, ile zacznę po prostu od tego, że będę
Jeżeli chodzi o tą pracę, powiem wam, że kojarzy mi się trochę z domem mojej babci albo cioci.
murek, wydaje mi się,
Meble typowo perelowskie. Jeżeli chodzi o fotografię, to praca wygląda dosyć bardzo rodzinnie.
była pierwszego dziewczyna, która jest w ciąży i jest pierwszym razem.
Wszędzie jakieś rzeczy.
Pani domu poprosiła, żebyśmy razem wybrały kompozycję na ścianie dla jej obrazu.
Takie po prostu, które można zobaczyć u każdego w domu, więc naprawdę czuję się tutaj swojsko. Kącik ciekawy dosyć, bardzo taki rodzinny, bym powiedział. Dużo fotografii, dużo jakichś takich rzeczy, które można zobaczyć u każdego w domu. Daje to trochę taką refleksję, że naprawdę sztuka jest wszystkim. Tak naprawdę nasze życie jest sztuką. Możemy przedstawić ogólnie kawałek swojego życia i my jako ludzie, którzy przychodzą na wystawę, mogą odebrać to jako sztuka. Powiem wam, że będąc tutaj od razu mam takie wrażenie, mam taką chęć po prostu, żeby wskoczyć tam do środka, żeby tam wejść. Patrząc na tą pracę, ma się uczucie takiej przestrzeni, takiej perspektywy, jest tak jakby bardzo horyzontalna. To było na tyle, jeżeli chodzi o moją relację z artystycznej podróży Hestii. Zachęcam Was do sprawdzenia wystawy. I co, życzę Wam udanego dnia, trzymajcie się, elo!
Pani właśnie powiedziała, że no nie możemy zrobić przy tych meblach zdjęcia, dlatego że one są tak oryginalne i ona nie chciałaby się chwalić swoim.